Ale nie wiem, nie patrzyłem na Lola nawet. Nie, ale to ci zajebali! <laughs> No tak się zdarza, maleńki. Nic nie zrobię. No.
Jak się tak wydarzyło, to się wydarzyło, no. Już tego nie odwydarzymy, kurwa.
Dokładnie. Nie wydarzymy tego.
Ja pierdolę.
<laughs> Było tak głupie, że aż tego wymówić się nie szło.
Tak, tak głupie słowo, nie? <laughs>
No.
Dobra, ogólnie już mam streama na YouTubie. Puku, puku.
No, kupuku, robisz streama na YouTube.
<laughs> Kurwa, jesteśmy upośledzeni jacyś dzisiaj.
No to jakaś nowość. O, Veigar w enemy, fajnie.
Jak to się kurwa sprawdzało na YouTubie swoje streamy? What the fuck?
A myślisz, że ja pamiętam takie rzeczy, ziomek.
Czy ja kurwa nie na tym kanale to próbuję streamować? A nie, na tym streamuję. A ja mam już miniaturkę, bo ja zapomniałem, że baner mój będzie na miniaturce.
Ty, ale jedyne co widać to czarny, czarny ekran jak coś.
No wiem, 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 ale to dlatego, że... Nie wiem, ale klienta Lola nie mogę kurwa przechwycić.
No spróbuj przechwycić to już to ładowanie.
No niby kliknąłem, nie?
To niby coś nie współpracuje z tobą.
A czy ta Liga Legend kiedyś kurwa mogłaby zacząć działać?
<laughs>
Dobra, spróbujemy inaczej. O chuj tu chodzi?
Nie wiem. Ciekawe, czy twoje mikro jest słyszalne. Co ty masz za opis na tym YouTubie?
Nie wiem.
Jakiś download hack from the link?
Co to za haki?
Nie wiem, kurwa, nie wchodź w to lepiej.
<laughs> Nie mam zamiaru, ale tak pytam.
A, nieźle, że to tak mi działa? Ale opóźnienie na tym streamie jest, ja pierdolę. No chuj, to gram na normalnym ekranie.
<laughs>
Nie wiem, czemu nie działa to, że...
Nie wiem. Pojebane.
No i robię tak, pa. Jednak nie robię. Co mogę powiedzieć? Jebać mnie do dupy.
Jak lubisz?
Nie, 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 dzięki. To jeszcze nie te czasy.
<clears throat>
Będę musiał się zadowolić tą kiczowatą scenografią.
No, nawet kurwa Jin mówi, że będzie musiał się zadowolić tą chujową kurwa scenografią.
Jak ja mam tworzyć, gdy ktoś ciągle mi przeszkadza?
Szkoda, że nikogo nie ma na tym twoim live'ie.
No.
Ty, ale pojebane, naprawdę to ma ogromne opóźnienie, stary. Na tym YouTubie jest.
A ile ja mam subskrypcji? 168, rozumiesz? No ale ja też dawno nie streamowałem. Człowieku, jakbym z Fortnite'a streama odpalił, to na pewno wszyscy by wbili, nie?
Tak. Dam ci łapkę w górę, żebyś nie miał zero.
Dzięki. Już mam dwie.
Nie, to masz jedną. Chodź, miniony są.
Ten pokaz potrzebuje więcej.
Dobra, dobra. <laughs> To muszę drzwi zamknąć.
Tworzę aranżację dla śmierci.
Oh. Muku puku jestem.
Ło, cztery osoby są na streamie, ja pierdolę.
Co ty gadasz?
Przynajmniej tak mi pokazuje.
O.
Ale z tym YouTube'em to nigdy nie wiadomo. Ale on się uwziął na ciebie, kurwa.
No debilem, bo myślę, że idę pod tanka, ja idę, a ciebie, że idę pod maga. O kurwa. Dobra, flejem mnie trafił. No zostaw mnie, ty cweluchu. A. Myślałem, że się wyleczę chociaż trochę.
O, może, nie wiem.
Tego.
Zjebałem, sorry.
Nie wiem, no.
<clears throat>
Sfokusował mnie jak... Nie powiem kogo.
Nie, zjebałem.
Nie, pesku też za dużo, nie mam jak się obronić za bardzo.
Łatwiejszy, gdyby krew miała więcej koloru.
Weź spierdalaj. Ty myślisz, że kurwa na kogo ty grasz.
Lubię agresywne kompozycje. Zakończenie ważne jest we wszystkim. Póki mnie nie złapią, będę tworzył.
XD. Ona myślała, że to trafi, czy co?
Dobra, dobra, nie wiem, co to było. Nie wiem, w kogo ona celowała.
To nie było kół jak coś.
No chodziło mi W. O W. No, LeBlanka jest.
Nie jest dość dobra.
No ale Blanka to pewnie gra z tym. Z dżunglerem naszym.
Nie wiem.
Bo obaj mają polskie niki. Obaj, oboje. Jeden chuj, jak to się mówi.
Obydwoje.
No. Obydwoje ich troje, kurwa.
Jeżeli pobrudzę sobie kostki, będę bardzo...
No to taka dostałem. <laughs> Ona też. Patrz, Slowa dostała. <laughs>
No ja i tak nie zabiję, nie?
No jeszcze nie.
Dobra, spostrzeżenie jeszcze, nie?
Przynoszę katarzis moim klientom i moim ofiarom.
Nie! No nie zdążyłem. <laughs> Ja pierdolę.
Widziałem to.
Ale i wyjebałem topa! O, teraz to ja zjebałem akurat. Kurwa, te miniony mi blokują, się ruszyć nie da.
Wszystko musi się dobrze komponować. Dowiesz się, czym naprawdę jest piękno.
No czemu to nie poleciało na nią też?
Ekstaza będą.
Niezły trash. No, cofnęła się.
Jestem niewolnikiem sztuki.
<laughs> Dana musi być podkurwiony, że się nie cofnąć nie może.
Ale on już kurwa szybki już jest, a on nie ma jeszcze butów.
Ma połówkę.
No połówkę, ale...
No to i tak jest szybszy niż my.
Nieprawda, jak z spelem.
Znaczy to też fakt, ale...
Dobra, cofamy, ale ono już slowuje, ja pierdolę.
Lol.
X kurwa D. To jest ten pro player na Sennie?
To.
Nieprawda, bo ja jestem pro playerem na Sennie.
Ale zabijanie nie musi być brzydkie.
Oni z Demolition grają, jakbyś pytał. Co się teraz? Masz.
Ale git, bo mi się...
Proste. Ja strzelam, a oni
Dokąd to się wybierasz? A ty też dokąd się wybierasz, koleżanko?
Kacper! Kurwa, ten pies.
Lol.
Nie mogę być dobry.
<laughs>
Nie wiem, nie trafiłem tego W. XD, dobra, on jest kurwa łamagą życiową. Większej łamagi życiowej niż ten trash to nie widziałem, nie?
Mhm.
Mam merkę.
<laughs> No jeszcze nie.
Diana.
Ale mam teraz... O kurwa. No nie we mnie będą wchodzić. Mhm. O, trafi we mnie.
Żegnajcie ktoś.
Nice, flaga.
Troszkę.
Masz, a ja
Ciężko się pracuje w tych warunkach.
No bo ja szerki nie miałem, gdybym miał erkę, to bym to przytankował. Więcej na pewno, dużo. Ja wszystko wiem, koleś.
Mój talent uświęca środki.
To ziomek gra śmietnikiem, nie ja.
No, nie powiedziałbym.
No ale że teraz, że śmietnik.
Aha, dobra, myślałem, że tobie chodzi o postać.
Pojawia się tylko na strzale.
Ja mam małą farmę, ja pierdolę.
Zazdroszczę ci.
Ale ona zapierdala.
No. No mi pinka rozjebała dziwka. Stoją zwykłego. <laughs>
Patrz, jak ona zapierdala, nie? A ja też mam połówkę tego, butów.
No nieźle.
Ale trafmierna, kurwo.
Lol.
Nie wiem.
Przepraszam,
XD.
<laughs>
Dżungler tu idzie. Nie, też jednak.
Nie chciał ci tego zabrać.
Sztuka już tu jest. Czeka.
Ja się przyzwyczaiłem, że ty i Ania to zazwyczaj.
Ale ja nie robię tego celowo, tak.
No kurwa, mów, że bierzesz. Nie trafiła? Cofnij, cofnij, cofnij. No i właśnie.
Jestem stary. Moja sztuka jest już stara.
Haha! Nie, kurwa no!
No pamiętaj, że ja muszę przyciągać, żeby mieć staka z tego E.
No dobrze, ale jak widzisz, że rzucam W, to nie przyciąga jej, kurwa.
Ale stary, co zacząłeś rzucać, to kiedy ja już kliknąłem przycisk.
No ale po to jej dałem autosa pod turetem.
No skap. Też mów, co musisz, co chcesz zrobić, a nie. Ja w twojej głowie nie siedzę.
Słuchaj, to ja gram ADC-kiem.
No i?
No i się podpasuj, kurwa, jak nie to wypierdalaj <laughs> się.
A to ty masz problem, nie ja.
No ale to ty mi kradniesz fragi.
No, dobrze wiesz, że to żyje celowo.
No tak, tak, każdy tak mówi.
Staram się. No nie.
Ania też, a jak mówię zostaw, to kurwa musi autosa wyjebać albo jakieś inne gówno.
Mówisz zostaw, to zostawiam!
Tak, mówiłem zostaw. O kurwa.
Sztuki nie musi się
Dobra, to są jakieś boty, serio. Zostaw!
Zostawiam!
No tylko jest... Nie wiem, nie chce mi się, serio. Że ona jest taka szybka. Diana idzie, Diana, Diana.
Idę.
Ona we mnie gra. Mam W jak coś. O, ona też. Chwila, o ginę. Dobra, nie wiem. A ty kurwa wbijesz kiedyś szmato jebana z dżungli?
Lol.
Nie wiem, ty, kurwa Drake były, on ani razu nie zagrał pod bota, nie? To mnie tak rozpierdala, serio.
No tak.
Jestem śpiewakiem bez głosu, tancerzem bez.
Ej, dobra, ja mam kolektora i nic nie bije, nie? O. No to się zaczyna senna.
<coughs> Żal mi tego Thresha.
Mi też. Tej senny też, bo są gównami, a i tak wygrywają.
Ugh.
Spust naładowanej broni szepce, zachęca.
Traf, kurwo, mierna. No nie wiem, kurwo, biegaj szybciej, no. Ona nie ma butów, przecież zapierdala jak nie wiem, no. A ona już ma połowę HP. Nie mogę jej dogonić.
Wracasz się.
Uśmiechnij się.
<laughs> Dobra, to jest żart, nie?
Głowa sera.
Ja mu nie pomagam.
No ja zajdę mu pomóc. Muszę się spocząć, że dżunglę, że nie pomogli, że żaden z nas nie pomógł jemu.
No wyjebane, on też nie pomógł, ona ani raz nie był u nas na linii.
No teraz raptem przyszedł.
Nie, to Diana była, nie on. Dlatego jebać.
Teraz? Jak ich zabiliśmy? Nie.
Tak, to była Diana, bo widziałem, jak schodzi z mida. A nie Diana, tylko ta. A, bo on zabił Dianę, dobra. To sorry, bo mi się pojebało, że mamy Dianę, kurwa, na midzie.
Zapłacono mi za wystawienie zabójczego przedstawienia.
Nevermind.
LeBlanca.
Ale on ją po prostu zabił i szedł. Nie, nie, to była Diana, tylko on w nią się zamienił.
No.
Aha, mam już 0 widzów, rozumiesz? Jebać tego YouTube'a, na YouTubie jeszcze gorzej się streamuje.
Co robi też w topie?
No jak przegrywa, to wiesz.
Się występem, ale
No to ją zostawił solo. Kura z przyzwyczajenia to wziąłem.
Solo to nagra całą grę. Nie dogonię jej.
Szalony. Każdy artysta jest szalony. Żyję tylko po to, by tworzyć.
Czyż on... <clears throat> No i git, nasi wygrali tego topa. Znaczy tam fighta na topie.
Sztuka
A, nie wiem, jak tego nie zebrałem. Niezły flash.
Lol. Ona statika już ma. Przepraszam bardzo, co ile on jest się ten statik odnawia, kurwa, w sekundę?
Zawsze na usta moich widzów i uśmiech, i
Szanujmy się trochę.
ten rozkoszny moment.
Nie wiem.
Tak, też nie. Dobra, idę po buty na bazę. <clears throat>
Dla mnie ten statik i tak jest dziwny, że się go teraz buduje na nią. Znaczy dziwny, no lepiej się na niej farmi, nie?
No, między innymi.
Bo jednak ona nie ma jakoś mega dużego damage'u na miniony, ale
No, ze statikiem to ma większy.
Każdy spektakl będzie tym ostatnim, ale za każdym razem kłamie.
no.
Dzięki za staka.
Nie, ale wydaje mi się, że jak ja gram tą Senną, to jakoś więcej bije, jak mam tego statika, a ona nic ci nie zada.
No to nie wiem, pojebane.
O, Diana jest w tym.
Pistolety i róże.
Ucieka portalem.
Świat jest okrutny, ale nim
Kanon! Zdążyłem.
No i git. A mogłem już podnieść tą różyczkę. Miałem mówić, żebyś się farmił, ja sobie podniosę tą różyczkę. Oni mida grają.
Środek sceny!
No, powiem, że mamy już.
Nie wiem, po co ja mam schodzić niby do was, jak ja mam full tureta.
Nie wiem.
Zabijanie to taka słodka
Ty z nią wygrywasz 1v1?
Nie.
Nie. No nie mam jak ci pomóc za bardzo.
Fajnie, że ona już jest tak tankowna, nie? Na tym i na tym, jak coś. Nie wiem, fajnie, że oni w ogóle mają po dwa itemy, a ja mając <clears throat> tyle fragów i tyle farmy nie jestem w stanie zbudować drugiego itemu, nie? To jest kurwa też hit jak.
Moja sztuka to impuls. Nie mogę się mu oprzeć.
No kurwa, to niezła impreza jest na tym idzie.
No wiem, idę.
No.
Nieźle.
XD. O kurwa.
Dobra, ginę. Nie wiem. Nie wiem, to jest żart, że oni tak mogą. Riven mnie zbejtowała tam.
Ktoś się zbejtował?
Riven. Nie Riven, kurwa, co mamy na tym?
No aż tak się dziwię, kurwa, co go zbejtował jaka Riven?
No.
Jak my Riven.
To Blanka tak dziwnie wygląda, ja pierdolę.
Będą tańczyć, będą śpiewać, będą umierać. Muszę mieć pewność, że scenariusz jest doskonały.
No może Matakana próbował. A, bo ty jesteś na midzie, no dobra.
Liczy się tylko moja praca.
A, nieźle. Nie stoję pod turetem i turet mi daje turet hita, nie? Hit. Ginę. Nie, jednak nie, bo on jest przygłupi.
Ekstaza zabijania.
No i git. Matakana wzięliśmy za free. Już biegnę.
Moja sztuka zadaje pytania, ale nigdy nie ma odpowiedzi.
Siema.
Yo.
No myślałem, że podejdzie bliżej dziweczka.
Diana tu jest.
No wiem, widziałem ją. No, a poszła dalej.
Czemu ci nie pomagają debile jebane?
Bo są debilami, jak powiedziałeś.
Nieźle ona się już leczy. Nie wiem z czego, ale okej.
Nie wiem.
O, klipa zrobiłem z klikiem.